Tak myślałem, jak zacząć dzisiejszy podcast i przypomniał mi się taki sketch kabaretu Tej, Laskowika i Smolenia. To jest pani Pelagia Bis. Kiedy...
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry. Kiedy Laskowik pyta się panią Pelagię, mm, pani Pelagio, to co to u nas teraz jest? To znaczy, jaki ustrój? No i ona sobie tak właśnie mówi, no taki coś na P, na P, ten od Disneya, Pluto, Pluto. On mówi, pluralizm. A pluralizm, to ludzie plują na wszystkich. E, właśnie. I dzisiaj będzie o pluralizmie i jest też nasz pluralistyczny gość, pan doktor Jarosław Kucharski z Katedry Etyki, z Instytutu Filozofii i porozmawiamy właśnie o tym pluralizmie.
Dzień dobry.
Pan doktor nie wygląda na panią Pelagię, kosy nie ma, nie będzie nikogo nadziewał, ale może nam przyniesie jakąś nadzieję, która nas pokarmi, pokrzepi, jak mamy z tym pluralizmem dzisiaj się z, dzisiaj zmagać, bo to jest jednak pewien problem. Więc spróbujmy może tak zacząć, czym ten pluralizm jest.
Bardzo dobre pytanie. Mm, zawężę je. Pluralizm, możemy mówić o pluralizmie w stosunku do wartości na różnych poziomach. Pierwszy z nich oznacza, że każdy z nas wyznaje trochę inne wartości, ma trochę inne priorytety życiowe, ma trochę inne ważne rzeczy w swoim życiu. Drugi poziom pluralizmu to może być taki, że nawet jeżeli mamy wspólne wartości, tak, nawet jeżeli w naszym życiu taka triada Bóg, honor, ojczyzna jest najważniejsza, to obaj możemy z tego wywodzić różne wnioski, różne działania, różne postawy życiowe. A zatem pluralizm dotyczy zarówno tych najważniejszych wartości, jakie są dla nas, jak i tego, jak my te wartości w konkretnym życiu, w konkretnych decyzjach rozumiemy. Problem z tym pluralizmem jest taki, że nie zawsze wartości, o których mowa, jesteśmy w stanie, jesteśmy w stanie porównać. Co jest ważniejsze? Bóg, honor czy ojczyzna? W momencie, gdy te wartości miałyby stanąć w jakimś konflikcie. Albo co jest ważniejsze tutaj, teraz.
Chyba tak głęboko to ludzie pluralizmu nie rozumieją jednak.
A jak rozumieją?
No właśnie, jak rozumieją?
Jak rozumieją? No być może rozumieją w ten sposób, że po prostu tak, nie zgadzamy się. Dla mnie jest ważne to, dla ciebie jest ważne to, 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 to innego.
No właśnie.
Tak, jak mawiał mój, mój mistrz filozoficzny, jedni lubią wąchać róże, inni wypić piwo duże.
Hmm.
Tak, jest to no, to, co, to, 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 co potrafią, to, co lubią. Także od strony etycznej różnimy się normami, które akceptujemy. Różnimy się normami, które, które chcemy przestrzegać, których przestrzegamy i które chcielibyśmy, żeby inni przestrzegali. Tak? Tym się, ty, tym się różnimy. Wszyscy możemy powiedzieć, owszem, nie kradnij i powiemy, ale.
W jakich sytuacjach i kto kraśnie? Może tu już będziemy się, tu, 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 tu już będziemy się różnić.
Nie wszyscy w tym pluralizmie się odnajdują. Dlaczego?
Co to znaczy?
Dlaczego niektórzy mają problem właśnie z akceptacją, dzisiaj powiedzieliśmy, faktu pluralizmu aksjologicznego, pluralizmu przekonań, który jest oczywistością, a jednak są tacy, którzy mają z tym problem.
Wyjdźmy od tego, jak tak od psychologicznej strony wyglądają, wy, wyglądają nasze przekonania moralne.
Właśnie.
Nasze przekonania moralne są bardzo mocno związane, to wynika z szeregu badań niezależnych, niezależnych badaczy, są bardzo mocno związane z naszymi emocjami. Oznacza to, że kiedy próbuję podjąć jakąś decyzję odnośnie do moralności, osądzić coś, yy, zastanowić się, w którą stronę, yy, co jest dobre, co jest słuszne, albo osądzić coś, albo osądzić kogoś, wtedy momentalnie pojawiają mi się specyficzne emocje. Emocje związane z moimi przekonaniami moralnymi. I od razu wiem, to jest dobre, to jest złe. Ktoś postąpił dobrze, ktoś postąpił, kto, ktoś postąpił źle. Co więcej, te same emocje, ten sam zbiór emocji mówi mi, wszyscy powinni postępować tak samo. Wszyscy powinni postępować według norm, które ja uważam za y, takie same. No, jak widzimy, do, dobry przykład y, y, kierowcy. Tak? Ja jestem dobrym kierowcą, ale co z pozostałymi? No oczywiście pozostali nie umieją jeździć, bo ja, ja umiem jeździć. Tak wszyscy powinni jeździć tak, jak ja chcę, żeby jeździli. Analogicznie w moralności. No i owszem, wiele osób się w tym nie odnajduje, no bo pytanie pierwsze, dlaczego ci ludzie nie, yy, nie uznają tego, co dla mnie jest ważne? Po drugie, dlaczego oni kwestionują to, co dla mnie jest ważne? Tak? I tutaj znowu pojawiają się emocje. Na poziomie takim racjonalnym, intelektualnym, w sali wykładowej możemy sobie te racje wyważać. W życiu codziennym są przede wszystkim, przede wszystkim będziemy reagować emocjonalnie, będziemy reagować na poziomie, na, na poziomie pewnej aprobaty bądź oburzenia moralnego. I dlatego być może część osób po prostu nie, od, nie odnajduje się w pluralizmie, no bo przecież normy, wartości, to według czego ja staram się żyć albo co głoszę, jest oczywiste. Jak to jest, że może być nieoczywiste dla kogoś innego? Wydaje mi się, że to szczególnie widać wtedy, kiedy w sali szkolnej uczeń stara się sprowokować nauczyciela jakąś jedną czy, czy, czy drugą odzywką. Prawda? Widzi, że ma przed sobą nauczyciela bardziej konserwatywnego, więc rzuci nieco beztrosko hasło hej, hej, aborcja jest okej. W tym momencie, jeżeli nauczyciel zareaguje emocjonalnie, no to jest po lekcji.
Tak jest. To jak powinien zareagować?
No właśnie, jak powinien zareagować? Pierwsza sprawa, to powinien wiedzieć, że to jest prowokacja. Po drugie, Po, po drugie, wiedzieć, i to jest bardzo istotna kompetencja, właśnie, której musimy się chyba nauczyć w toku bycia nauczycielem, etyki szczególnie, jak ja reaguję na tego typu prowokacje. Bo każdy z nas, to nie jest tak, że nie zareagujemy. Każdy z nas może zareagować bardzo specyficznie na, na to, jak ktoś rzuca jakieś hasło, jakiś slogan przeciwny moim przekonaniom, przekonaniom moralnym. I od przeciętnego człowieka nie wymagamy nic, nic więcej. Od nauczyciela etyki wymagamy znaj, znaj samego siebie. Tak? Wracamy do Arystotelesa. Wracamy do Sokratesa nawet. Wra- znaj samego siebie.
Tak jest.
Tak? Wiedz, jak reagujesz na to, jak ktoś ma inne poglądy. Ty musisz, dobry człowieku, wiedzieć, co cię denerwuje, a do czego podchodzisz z aprobatą.
Ale to by zakładało dosyć poważną, że tak powiem, rewolucję w ogóle w systemie nauczania, bo przecież w szkole nie uczy się ludzi, żeby dyskutowali, żeby akceptowali yy, poglądy, poglądy innych.
Dlaczego? Aha. Nie jestem pewien, czy mamy ten sam obraz systemu edukacji. Tak?
O!
Jak słuchamy nauczycieli, no to oni mówią, że oni chcą uczyć kultury dyskusji.
Deklaratywnie.
Tego nie wiem.
No, ale mówią.
Tak? Owszem, moje prywatne doświadczenia z niektórymi nauczycielami są takie, że niektórzy byli bardzo, bardzo tak, no, mówili mi, co ja mam myśleć i, i, i uczyli mnie.
U mnie było tak samo.
Natomiast deklaratywnie, de, deklaratywnie mają mnie nauczyć myśleć. No to teraz wrac- wracając do, do sytuacji prowokacji, to zastanówmy się nad efektywnością przekazu. Mówimy o lekcjach etyki, a nie o lekcjach matematyki. W matematyce mam w miarę prosty, prosty sprawdzian efektywności przekazu. Tak, mogę zrobić kartkówkę.
Tak.
Jak to mam zrobić na etyce? Jak mam zrobić na etyce, gdzie dyskutuję o wartościach? Czy potem mam ucznia odpytać z wiedzy etycznej? Mogę. Jak to wpłynie na postawę życiową tego ucznia? Podejrzewam, że niewiele. Tak będzie wiedział, że ten to, ten tamto i znowu zetknie się z tym pluralizmem. Tak? Z drugiej strony, i, i tutaj wracamy do, do, do czegoś, co można powiedzieć właśnie kształtowaniem postawy. Tak? Jeżeli już wiem, co mnie napina, jeżeli już wiem, na co reaguję emocjonalnie, no to teraz ode mnie jest wymagane, o, by tak rzec, dać uczniowi do myślenia. Nie żeby, dokończę tylko, nie żeby go zdominować, tylko dać uczniowi do myślenia, znowu sokratejskim pytaniem, dlaczego tak sądzisz?
A czy ty, a czy ty nie za dużo czasem wymagasz od nauczycieli, bo tak mówisz, że powinni znać samych siebie, powinni znać swoje myśli, swoje emocje, przekonania, swoje potrzeby, swoje reakcje na tego typu prowokacje. To jest, że tak powiem, no, bardzo poważne zadanie, bardzo ciężka praca, jaką oni musieliby najpierw sami z sobą wykonać.
Mhm.
Tak, zgadzam się.
W praktyce to trochę jak tak się słucha uczniów i jak się czyta na różnych forach internetowych, w mediach społecznościowych, to raczej no, po nauczycielach tego trochę nie widać.
I, i znowu, dane, dane, da, dane, które tutaj dałeś, są jednak danymi, prawda, są fora internetowe, pojedyncze wypowiedzi, et cetera.
Nie chcę uogólniać.
Wydaje mi się, że żeby zostać nauczycielem etyki, no to trzeba się trenować. To nie jest tak, że mm, o, jestem nauczycielem etyki, mam uprawnienia, koniec. To trzeba się trenować, trzeba poznawać siebie właśnie w praktyce. Tak? W przypadku tejże, te, tejże etyki, no to jest nie tylko mam przekazać znajomość wartości, ale muszę przekazać też sposób właśnie, w jaki sposób o tych wartościach dyskutować.
Mhm.
Dyskutować w sposób cywilizowany, a zatem w sposób odległy od takiego modelu, ja wiem, u cioci na imieninach, gdzie zawsze znajdzie się jakiś prowokator, który mówi jak jest, spróbuj się nie zgodzić.
Taki wujek dobry.
Taki, taki dobry wujek, prawda?
Po dwóch kielichach.
To, <laughs> no, czy po dwóch, czy, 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 czy po trzech. Mniejsza o to. Chodzi o to, że nauczyciel, nauczyciel nie może być takim wujem. To nie jest taka osoba. Skoro mamy uczyć takich wartości jak szacunek dla siebie nawzajem, no to nie można uczyć szacunku dla siebie nawzajem, nie szanując innych.
Mhm.
Skoro mamy uczyć otwartości, to nie można uczyć otwartości, zamykając dyskusję.
Tak.
Skoro mamy uczyć humanizmu, to nie można e, uczyć humanizmu, nie szanując człowieka. Każdego człowieka, także tego czego człowieczeństwa w, w uczniu i w sobie samym. A zatem tutaj lekcje etyki. W momencie, gdy i od nauczyciela tutaj, tak, od nauczyciela więcej się wymaga niż, yy, niż od ucznia. To nauczyciel, to, to, to nauczyciel musi pracować nad tym, żeby opanować swoje emocje i żeby spróbować temu, te, te, temu uczniowi dać do myślenia, sprowokować przynajmniej do uzasadnienia swojego zdania, prowokacji czy uporządkowania swoich y, intuicji etycznych.
Czyli, czyli nauczyciel, który nie rozumie i nie akceptuje tego pluralizmu, który nie jest w stanie się zdobyć na pewną empatię, żeby zrozumieć ucznia i jego potrzeby, to właściwie nie powinien być nauczycielem etyki.
Powiem tak, jeszcze tutaj pewne rozróżnienie. To, co trzeba zrobić, to zaakceptować pluralizm jako pewien fakt społeczny.
I tak jest.
Prawda? Bo, bo, bo tak jest. Natomiast czy nauczyciel od strony normatywnej akceptuje pluralizm, czy go nie akceptuje, to jest całkowicie inna sprawa. Tylko każdy, kto bierze się za nauczanie etyki, musi mieć świadomość, że pracuje w świecie, gdzie ten pluralizm jest. Jeżeli chce ten pluralizm zmodyfikować w stronę monizmu, bo ma do tego prawo, no to musi zastanowić, jak to zrobić efektywnie, a nie tylko jak powiedzieć, mylisz się, nie masz racji.
No to, to są proste, to, to jest, jak się to mówi, to jest prosta droga do tego.
Aha.
To im się tak wydaje, że to jest prosta droga.
Znaczy właśnie, właśnie to, to jest raczej taki <clears throat> skrót który wyprowadzi nas na manowce.
No.
A więc tu kolejna sprawa. Ważne jest, jak sobie mamy radzić w świecie pluralizmu? No właśnie ucząc tego, jak ze sobą o tych różnych wartościach rozmawiać i uświadamiać sobie to, co, o czym mówiliśmy wcześniej, tak. Jak to jest związane z naszymi emocjami, że tego nie da się, być może tego nie da się oderwać. Tak był ten przykład matematyki. No, być może są ludzie, którzy emocjonalnie reagują na trójkąty.
Mogą być tacy ludzie.
Prawda? Ale to nie są, ale całkowicie inne emocje pojawiają się wtedy, kiedy wchodzimy w mocne spory moralne dotyczące życia i śmierci.
Dlaczego nie? To prawda. Czyli jakby to powiedzieć, yy, nadzieje tych, którzy liczą na to, że będzie jedna moralność, jedna jakaś wizja świata, są, są beznadziejami tak naprawdę. No bo tacy są, którzy jeszcze w to wierzą. Ja znam takich. I ty też. <laughs>
Owszem, tylko nadzieja. Być może będzie jeszcze jakaś, jed, jed, jakaś jedna moralność, ale myślę, że to będzie inna moralność niż ta, która była w historii. Niż ta, która, która tak jak MacIntyre pisał o tej Christianitas średniowiecznej, jako takiej jednej wszechobejmującej moralności.
No właśnie.
Jeśli nawet pojawi się jakaś jedna moralność, to ona będzie inna. Ona będzie musiała u, y, y, uwzględniać w swojej strukturze ten właśnie stan takiego protopluralizmu, który jest. Który po prostu, bo nasze intuicje są rozmaite. Pochodzimy z różnych domów, mamy, pochodzimy z trochę odmiennych subkultur, no i mm, mamy trochę inne priorytety życiowe, mamy też różnice pokoleniowe. Tych różnic jest, tych różnic jest napra- naprawdę sporo. Uczmy się ze sobą rzetelnie dyskutować.
Zacząłeś tutaj ten wątek etyki chrześcijańskiej. Niektórzy etycy chrześcijańscy mają problem z tym pluralizmem. Jak uważasz, dlaczego? Co takiego siedzi w nich, że, że no właśnie, ten brak akceptacji.
Ale to się dopytam, jaki mają problem?
Tutaj bronią pewnej obiektywnej moralności, która, która ostateczne uzasadnienie znajduje w Bogu i właściwie mówią, że tamto wszystko inne to jest jakiś błąd. Nie? Jakiś błąd poznawczy, błąd moralny.
I, i tu znowu wypadałoby odróżnić dwie rzeczy. Z jednej strony filozoficzna obrona określonego stanowiska, a z drugiej strony <clears throat> efektywny przekaz społeczny tego stanowiska.
No i właśnie, mnie by bardziej interesował teraz ten efektywny przekaz społeczny. Jak to jest odbierane na przykład przez młodych ludzi.
No to, no to należy, jeżeli y, filozofowie chrześcijańscy, ci, o których wspominałeś, mają wrażenie, że niektórzy ich nie słuchają, niektórzy nie przyjmują, no to to jest pytanie już znowu nie do mnie.
Taki przekaz.
Co takiego robią, że ich ludzie nie słuchają? Jakich środków perswazyjnych używają, które są nieskuteczne? Co możemy tutaj zmienić? Tak?
Mhm.
I y, mogę się posłużyć tylko y, y, maksymą jednego ze świętych, że na łyżkę miodu złapiesz więcej much niż na y, beczkę dziegciu. <laughs>
Czy... <laughs> Dobra, nie, właśnie, tak, że no etycy, etycy chrześcijańscy nas pewnie słuchają. I nauczyciele też, którzy, którzy pod tą etyką się podpisują, także wniosek jest taki, żeby wasza etyka była miodkiem.
Żeby...
Miodkiem takim słodkim?
A czy właśnie miodkiem słodkim, czyli czym? Tak? Na czym zależy twoim uczniom?
Moim uczniom na czym zależy.
No, na czym, na czym zależy twoim uczniom? Dlaczego oni chcą cię słuchać? Oni muszą cię słuchać, no bo są w systemie edukacji.
A powinni chcieć.
A co zrobisz, żeby oni chcieli cię słuchać?
A właśnie.
Jak ich zaciekawisz? Jak dotrzesz do ich doświadczenia? Tak, to w jednym z poprzednich podcastów było, było mówione o tym, że no, dobrze jest docierać do ich sposobu postrzegania.
Dokładnie, do ich potrzeb.
No to znowu Arystoteles mówił, jak chcesz być, jak chcesz mówić w sposób przekonywujący, to poznaj osobę, do której mówisz, a nie mów tak, jakbyś mówił do siebie.
Czyli znowu ciężka praca nauczycieli, poznawanie ucznia.
No, albo chcesz być, albo chcesz być efektywny, albo chcesz po prostu no, zaliczyć godzinę.
Inni, innej drogi nie ma. Bo niektórzy obawiali się tego właśnie, że z etyką stanie się trochę jak z religią, bo młodzież narzeka na jakość nauczanej religii w szkole. Niektórzy bali się, że z etyką będzie, będzie trochę, trochę, trochę podobnie.
Mhm. Jaki jest cel nauczania etyki?
No właśnie, jaki jest cel nauczania etyki w szkole?
Jaki jest cel? To jest jedna rzecz, dwa, co można w szkole osiągnąć?
Wiedzę, umiejętności, kompetencje społeczne?
Ja bym powiedział inaczej. Co możemy osiągnąć dzięki etyce?
Można.
Uporządkowanie moich intuicji moralnych.
No tak, bo każdy uczeń przychodzi na lekcję etyki z jakimiś przekonaniami.
To jest już,
To się zgadzam, jasne.
no, i to jest już niemało, żeby to uporządkować.
Mhm.
Stworzenie, czy też pomo- pomoc uczniom, nauczycielom też, w e, stworzeniu pewnej hierarchii wartości indywidualnej, co jest dla mnie ważne i co to znaczy, że dla mnie jest ważne to, a dla ciebie tamto.
A etyk chrześcijański powie tak, co jest obiektywnie ważne dla wszystkich.
Okej. I trzeci, i trzeci krok to jest konfrontacja, czyli pierwsza sprawa, już mamy jakoś tam uporządkowane, <clears throat> potrafimy to nazwać, zadanie pytania, dlaczego to jest dla ciebie ważne.
I co teraz? Pytanie o rację.
Pytanie o rację, dlaczego to jest dla ciebie ważne? Gdzie odpowiedź, bo tak, jest nieakceptowalna.
Ale oczywiście, ale ty tutaj właśnie mówisz coś, co przez właśnie tych etyków, jak ja mówię, może być kwestionowane, bo mówisz, co jest dla mnie ważne. A oni y, pytają się, co jest obiektywnie dla wszystkich ważne.
I dopiero czwartym krokiem może być konfrontacja.
Ale czy...
Najpierw przygotujmy osobę do tego, żeby rzeczywiście wiedziała, co jest ważne, a co jest mniej ważne, żeby wiedziała, jak to się uzasadnia, a potem mówmy, co jest obiektywnie ważne z punktu widzenia etyki chrześcijańskiej, co jest obiektywnie ważne z punktu widzenia, nie wiem, etyki świeckiej. Tak? A co jest subiektywnie ważne. Jeżeli nie przygotujemy osoby do takiego dyskursu, no to wówczas czym się będziemy różnić od po prostu od moralistów, którzy mówią, tak należy robić, bo tak jest.
Mhm. No właśnie, niektórzy nauczyciele właśnie chyba trochę takimi moralistami chcą być jednak.
No, yy,
Chcą w taki moralistyczny sposób nauczać etyki.
powiem tak, i tutaj nie wiemy, który sposób nauczania będzie bardziej skuteczny, więc znowu należałoby odwołać się do znanej maksymy, po owocach ich poznacie.
Mm, tak.
Tak? Którzy uczniowie wyjdą z takich lekcji bardziej świadomi, a którzy bardziej świadomi i bardziej gotowi na uzasadnianie swoich racji, a którzy wyjdą po prostu z wiedzą, należy robić tak, a tak jest źle, a dlaczego? Bo tak powiedziała pani na etyce.
Bo tak powiedziała pani na etyce. To może nie być argument przekonujący.
Też mi się tak wydaje.
Prawda? E, proszę Państwa, no jednak dostaliśmy jakąś nadzieję. <laughs> Jak sobie ten pluralizm, pluralizm oswoić, jak się z nim mierzyć. Widzicie Państwo, że to jest bardzo ciężka praca, która spoczywa na was. Najpierw akceptacja, zrozumienie, spojrzenie z empatią na ucznia, na jego przekonania, emocje, na jego, na jego potrzeby, na to wszystko, co on ze sobą przynosi. Taką nadzieję dzisiaj na y, oswojenie pluralizmu dał nam nasz gość, Jarosław Kucharski, za co bardzo serdecznie Jarkowi dziękuję, że zgodził się wziąć udział w naszym podcaście. Mam nadzieję, że nie ostatni raz, bo poproszę go jeszcze w sprawie jednego dosyć ważnego i kontrowersyjnego tematu, ale teraz nie będę zdradzał, zdradzał, co to będzie.
Dziękuję bardzo.
Niech pozostawię Państwa już z taką ciekawością. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu za, za uwagę i do usłyszenia w następnym podcaście. Dziękuję.